Celebrować to, co się wydarzyło na wyborach. Uważam, że fakt, iż jesteśmy jednym z niewielu krajów, które w tej chwili wybierają nie aż tak bardzo prawicowo i to jest coś, z czego wszyscy możemy być dumni. Biorąc pod uwagę tendencje. Czy jesteście gotowi trochę to pocelebrować? All right. Poproszę. Taniec wygląda tak. To jest nasz nowy narodowy taniec. Nie żartuję. Raz, dwa, trzy. Pompa! Część jeszcze się wstydzi. Wiem, to jest właśnie socjologiczny eksperyment. Ja o tym mówię wielokrotnie. Tutaj część na przykład jeszcze nie chce brać udziału, ja to rozumiem. Część jest progresywna i myśli, ach chuj, co mi tam? I ja to lubię. Dobra. Żyję w cichej nadziei, że pod koniec tego numeru nawet sceptycznie nastawieni ludzie i rodacy będą z nami. Wygląda to pięknie. I hop. Dobrze.